Domek to rodzinna gra planszowa, w której zadaniem graczy jest nie tylko stworzenie najpiękniejszego, ale zarazem najbardziej funkcjonalnego domku. Gracze będą wybierali pomieszczenia, a także dodatki, które się w nich znajdą. Domek przeznaczony jest dla od dwóch do czterech osób w wieku co najmniej siedmiu lat, a rozgrywka powinna potrwać około trzydziestu minut. W pudełku z grą znajdziemy tor dobierania kart, znacznik pierwszego gracza, cztery plansze domku, po jednej dla każdego gracza, dziesięć żetonów wyposażenia, cztery płytki pomocy, notę z punktacji, talię kart pomieszczeń, talię kart dodatków, instrukcję. Na początku każdy z graczy otrzymuje planszę domku i płytkę pomocy. Na środku stołu umieśćcie tor dobierania kart. Talię kart dodatków należy potasować, a następnie wyłożyć z niej cztery odkryte karty, pamiętając, by pole pierwszego gracza z symbolem domku pozostało puste. Teraz potasujcie talię kart pomieszczeń, a następnie wyłóżcie z niej pięć kart pomieszczeń na torze dobierania kart. Najmłodszy uczestnik zabawy otrzymuje znacznik pierwszego gracza. Żetony wyposażenia należy umieścić obok toru dobierania. Przez dwanaście rund gracze, począwszy od gracza rozpoczynającego, zgodnie z ruchem wskazówek zegara będą wybierali za każdym razem parę kart z toru dobierania, jedną kartę pomieszczenia i odpowiadającą jej kartę dodatku. Jeśli gracz zdecyduje się na wzięcie karty pomieszczenia z pierwszego pola, wówczas zamiast karty dodatku otrzymuje znacznik gracza rozpoczynającego i to on w kolejnej rundzie będzie miał pierwszeństwo wyboru kart. Gra kończy się po dwunastu rundach, a więc w chwili, gdy wszystkie pola na planszy domku gracza zostaną zapełnione pomieszczeniami. Zwycięża gracz, który zgromadził najwięcej punktów. Karty pomieszczeń występują w trzech typach. Mamy więc po prostu karty pomieszczeń, jak na przykład salon, łazienka czy kuchnia, które można układać na jednym z dziesięciu pól dwóch górnych kondygnacji domku. Pomieszczenia mogą składać się z jednej, dwóch albo trzech kart. Na każdej karcie widnieje informacja na temat ilości punktów, jakie otrzyma gracz za zbudowanie pomieszczenia danej wielkości. Na przykład, jeśli salon będzie składał się z jednej karty, gracz otrzyma za niego jeden punkt. Jeśli utworzą go dwie karty, wówczas otrzyma cztery punkty. Gdy jednak nasz salon osiągnie maksymalną wielkość trzech sąsiadujących kart, wówczas gracz otrzyma dziewięć punktów.
Kolejnym typem pomieszczeń są aneksy. Gracz może ułożyć je jak zwyczajne pomieszczenia na dwóch górnych kondygnacjach. Jednak punktacja za nie uzależniona jest od pomieszczeń, z którymi sąsiadują. Na przykład, jeśli sauna sąsiaduje z łazienką, wówczas zamiast jednego punktu warta jest trzy punkty. Ostatni rodzaj kart pomieszczeń to pomieszczenia piwniczne. Wyróżnia je ciemna ramka oraz punktacja wyszczególniona w górnej części. Karty te kładzie się wyłącznie na dwóch polach najniższej kondygnacji domku. Karty dodatków można podzielić na cztery typy. Karty dachu, występujące w czterech kolorach, które po wzięciu umieszcza się zakryte na polu wyznaczonym na materiały na dach. Odłożonych tam kart nie można oglądać do końca gry. Karty wyposażenia, które pozwalają na wzięcie odpowiadającego im żetonu, a następnie umieszczenie go w dozwolonym przez kartę miejscu. Samą kartę wyposażenia odrzuca się, a jeśli gracz nie może położyć żetonu na odpowiednim miejscu, wówczas również odrzuca go. Nie można bowiem zostawić go sobie na potem. Karty narzędzi, które umieszcza się odkryte obok swojej planszy domku, pozwalają na skorzystanie z jednorazowego efektu w swoim ruchu. Po wykorzystaniu kartę narzędzia odrzuca się. Karty pomocników również należy umieścić obok planszy domku gracza. Pomocnicy przenoszą korzyści na koniec gry, za wyjątkiem karty dekoratorki. Gdy gracz wybierze już parę kart, natychmiast umieszcza kartę pomieszczenia na swojej planszy. Należy przy tym przestrzegać następujących zasad. Poniżej karty pomieszczenia nie może znajdować się puste pole, a więc na początku gry dozwolone pola to trzy pola pomieszczeń ponad miejscem na karty na dach oraz dwa pola pomieszczeń piwnicznych. Karty piwnic muszą trafić do najniższej kondygnacji. W trakcie rozbudowy domku nie wolno przekroczyć maksymalnej wielkości pomieszczenia określonej na jego karcie. Każde pomieszczenie rozbudowujemy w poziomie. Jeśli pomieszczenie osiągnie swój maksymalny rozmiar, wówczas zostaje zamknięte. Oznacza to, że nie wolno już dokładać do niego kart tego samego typu. Wciąż można je dokładać na wyższej lub niższej kondygnacji albo na tej samej, pod warunkiem, że nie sąsiaduje z pomieszczeniem tego samego typu. W wyjątkowej sytuacji gracz może zapełnić sąsiadujące z zamkniętym pomieszczeniem pole kartą tego samego typu, ale wówczas kładzie ją zakrytą i staje się ona pustym pomieszczeniem wartym na koniec gry zero punktów. Jeśli razem z kartą pomieszczenia gracz wziął kartę wyposażenia, wówczas układa odpowiedni żeton na właściwym polu pomieszczenia. Należy pamiętać, że na każdym pomieszczeniu, nawet takim złożonym z kilku kart, może znajdować się wyłącznie jeden żeton wyposażenia oraz że dołożenie żetonów wyposażenia automatycznie zamyka dane pomieszczenie. Wyjątkiem jest sytuacja, w której gracz posiada kartę pomocnika dekoratorka. Otrzymaną razem z kartą pomieszczenia kartę dodatku gracz zagrywa zgodnie z jej typem, czyli jeśli to karta dachu, odkłada ją zakrytą na pole materiałów na dach. Jeśli to karta wyposażenia, kładzie odpowiedni żeton na dozwolonym polu. Kartę pomocnika i narzędzia kładzie przy swojej planszy domku.
Kiedy każdy gracz wybierze parę kart, należy wszystkie pozostałe na torze dobierania karty odrzucić, a następnie wyłożyć kolejne karty dodatków i pomieszczeń. Gracze rozpoczynają kolejną rundę. Gdy gracze zapełnią wszystkie dwanaście pól pomieszczeń na planszach swoich domków, gra dobiega końca i następuje faza podliczania punktów. Najpierw gracze podliczają punkty za wybudowane pomieszczenia. Następnie podliczane są punkty za dach. Gracze dopiero teraz odkrywają zgromadzone karty dachu, a następnie wybierają z nich tylko cztery, pozostałe odrzucając. Jeśli dach gracza jest niejednolity, a więc składa się z czterech kart w różnych kolorach, otrzymuje trzy punkty. Jeśli dach gracza tworzą karty w tym samym kolorze, dach jest jednolity i wart osiem punktów. Każde okno zapewnia jeden dodatkowy punkt, ale tylko w przypadku, gdy dach jest kompletny. Kolejnym krokiem jest podliczenie punktów za żetony wyposażenia. Wreszcie gracze sprawdzają, czy otrzymali bonusy za funkcjonalność domku. Jeśli gracz posiada łazienkę na każdym z dwóch pięter, otrzymuje dodatkowe trzy punkty. Jeśli gracz w swoim domku wybudował łazienkę, kuchnię i sypialnię, otrzymuje kolejne trzy punkty. Te dodatkowe punkty gracz otrzymuje tylko raz, a więc posiadanie dwóch kuchni, dwóch łazienek i dwóch sypialni nie zapewni kolejnych trzech punktów. Zwycięzcą zostaje gracz posiadający najwięcej punktów. W przypadku remisu gracze współdzielą zwycięstwo. Jeśli jednak mimo wszystko remisujący gracze chcą wyłonić zwycięzcę, wówczas należy podliczyć obecne na kartach pomieszczeń dzieci. Ten gracz, który znajdzie ich najwięcej, zwycięża. Życzymy przemyślanych projektów i wielu udanych rozgrywek.